Cześć, jestem Kapral i witam cię, widzu, w kolejnym filmie na moim kanale. Jestem lekko przeziębiony, także jak coś, to sorry za mój głos, ale ogólnie no nie widzieliśmy się ponad dwa tygodnie, no i pasuje tutaj coś nagrać. Dlaczego mnie nie było aż dwa tygodnie? No przede wszystkim nie chciałem robić byle czego z tej gry. Oczywiście tu mówię o B S-ie, no w którym e, przez te dwa tygodnie się właśnie nic nie działo, dopiero teraz będzie się coś działo, bo dostaliśmy takie mocne info, że no musiałem nagrać odcinek. E, ale ogólnie wcześniej naprawdę, jeżeli widzę, że nie ma co nagrywać, no to tego e, nie robię. E, może za niedługo będzie kolejna beta Squad Busters, to nawet może być daily e, z tej gry, więc tak wam mówię. E, no a w dzisiejszym filmie zajmiemy się nowymi aktualnościami, e, ponieważ twórcy powiedzieli nam nieco o przyszłości, o pewnych zmianach, e, które nastąpią e, w naszej grze Brawl Stars już za niedługo. E, Więc jeżeli taki film Ci się spodoba, to koniecznie walnij lajka pod tym filmem, zostaw suba razem z dzwoneczkiem. No i dobrze, mamy tutaj aktualności z dnia siedemnastego kwietnia, ja to dokładnie opublikuję dzień później, czyli kiedy już będzie osiemnastego kwiecień, więc może niektórzy z was już taką informację w grze zobaczyli, ale kto nie widział, to wam chętnie poprzeczytam, co tu się ogólnie zmieni. Mamy tutaj napisane zmiany w Lidze Mocy i naszych skinach, więc lecimy tutaj od samego początku. Ważne informacje koniecznie przeczytaj. W następnej aktualizacji zmienimy kilka rzeczy. Informujemy o wszystkim na bieżąco, żebyście zawsze mieli dostęp do najświeższych informacji. Oto wieści. No i dobrze, co my tutaj mamy jako pierwsze? Mamy tutaj napisane, że sezon Ligi Mocy zakończy się wcześniej, czyli dwudziestego czwartego kwietnia w poniedziałek, czyli dokładnie za tydzień. Co to oznacza? No może oznaczać to to, że już, moi drodzy, w ten weekend będzie Brawl Talk. Dokładnie, że będziemy mieli Brawl Talka. No i no, wydaje się, że mogą naprawdę szybko zrobić update nowy, jak już się ma skończyć sezon dwudziestego czwartego kwietnia, ale dobra, poczytajmy dalej, może zaraz do tego wrócimy. Później tu w ogóle mamy taki trochę trudny wyraz, restrukturyzujemy nasze poziomy skinów i ceny, więc wszystkie przebrania za czterdzieści dziewięć gemów będą kosztować od teraz siedemdziesiąt dziewięć gemów. Okej, moi drodzy, czyli tutaj mamy taką właśnie podwyżkę wszystkich skinów. Tylko w tym tygodniu wszystkie będą dostępne w sklepie za czterdzieści dziewięć klejnotów. Okej, moi drodzy, czyli co to może oznaczać? Może to oznaczać, że już właśnie skinów za tą cenę nie zobaczymy w tej grze. Będą one o wiele droższe. Logujcie się codziennie, jeśli macie chrapkę na konkretne przebranie. Jak sobie ogólnie wejdziemy do sklepu, to możemy zauważyć, że mamy tu już naprawdę masę przebrań właśnie za czterdzieści dziewięć gemów, więc oni naprawdę tutaj szykują ogromne zmiany. Zobaczcie, mamy tutaj no praktycznie same skiny, no to tylko dwa za sto czterdzieści dziewięć, a reszta właśnie za czterdzieści dziewięć, więc jeżeli któryś wam się jakoś tutaj podoba, no to możecie go sobie zakupić. No ja oczywiście E, nie będę tutaj nic e, kupował, e, mi to w ogóle nie jest e, potrzebne. Lecimy dalej, mamy tutaj przebrania za gwiezdne punkty nie będą już dostępne po aktualizacji. O kurde, zobaczcie na moją ilość Star Pointsów. E, no pytanie, czy wreszcie je wydam ze względu na tą informację. E, przeczytajmy sobie dalej, co oni nam tutaj dokładnie e, piszą. E, mamy tam napisane, że tak, macie czas do rozpoczęcia aktualizacji, aby kupić te, e, które sobie upatrzyliście. E, przerabiamy gwiezdne punkty i wszystko nabierze większego sensu po aktualizacji. Okej, czyli możliwe, że oni tutaj będą coś... E, no będzie coś nowego, moi drodzy, tak? Coś tutaj będą zmieniać w tych punktach. Aby jednak uniknąć niespodzianek, informujemy was o tym, zanim ta zmiana zostanie wprowadzona. Jeśli nadal nie jesteście pewni, co zrobić z gwiezdnymi punktami, możecie poczekać na Brawl Talka, w którym wyjaśnimy co i jak. E, wiecie co, ja bym chętnie poczekał, e, bo teraz no, jak mam być z wami szczery, to naprawdę no, nie wydaję skinów e, za Star Pointsy, ponieważ dla mnie to są takie totalne, no... Tutaj nie chcę używać brzydkich słów, no ale wiecie, no to totalnie mi się nie podobają te skiny. E, tak samo tutaj w ogóle ze sklepu, a nie, dobra, tu, tu mi się w ogóle powaliło, bo to jest za e, punkty z klubu, ale tutaj właśnie za te Star Pointsy to naprawdę totalnie mi się e, nie podobają i nie mam w ogóle zamiaru wydawać tych Star Pointsów, mimo że mam ich tak dużo. No więc powiem wam, że naprawdę dosyć ciekawe zmiany. Ja na razie będę czekał do tego Brawl Talka z tymi Star Pointsami, więc nic też na tym filmie nie będę kupował. E, No i co, no myślę, że po tych e, informacjach możemy stwierdzić, że już w tym e, tygodniu pewnie będzie ten Brawl Talk, no bo skoro sezon ma się skończyć dwudziestego czwartego kwietnia, a miał się skończyć pewnie, no już nawet nie wiem kiedy. Czekajcie, kiedy się kończy karnet, zobaczmy. To jest pytanie. Aha, no też tutaj mamy, że za czternaście dni się kończy, czyli za dwa tygodnie, a liga by się skończyła za tydzień. Dobra, wszystko się zgadza. Czyli moi drodzy, no wydaje mi się, że właśnie Brawl Talk będzie już w ten weekend. No i dobrze, to by już było na tyle w tym filmie. Napiszcie koniecznie w komentarzu, co wy w ogóle sądzicie o tych zmianach, czy są one na plus, czy nie. No i ja się już z wami będę żegnał, do zobaczenia, no i cześć.